trzeciego października tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku dziennikarz lokalnej gazety z Baltimore, Joseph Walker, udał się do tawerny. Gdy zbliżał się do budynku, zobaczył leżącego w rynsztoku mężczyznę. Walker podszedł do nieznajomego, aby przywołać go do porządku. Miał on na sobie brudne ubranie, wyglądał bardzo źle i coś mamrotał. Joseph zapytał, jak się nazywa. A człowiek odpowiedział, nazywam się Edgar Allan Poe. Wszystkie straszne i tajemnicze opowiadania, powieści detektywistyczne, a także science fiction zapoczątkował właśnie Edgar Allan Poe. To on wymyślił zupełnie nowy gatunek, który zainspirował tysiące pisarzy i reżyserów do tworzenia przerażających i fascynujących historii. Jest jednym z najbardziej znanych autorów na świecie, ale niestety miał mroczne i dramatyczne życie, a jego schyłek był równie przygnębiający i tajemniczy jak literatura, którą tworzył. Poe urodził się w rodzinie aktorów teatralnych w tysiąc osiemset dziewiątym roku w Bostonie w stanie Massachusetts. Pierwsza tragedia w jego życiu wydarzyła się, gdy miał zaledwie dwa lata. Jako malutkie dziecko został sierotą, ponieważ jego matka zmarła, a ojciec opuścił rodzinę. Na szczęście pewne małżeństwo z Richmond, John i Frances Allan, zdecydowało się adoptować chłopca. W ten sposób John został przybranym ojcem Edgara. Mężczyzna pracował jako kupiec, dobrze zarabiał i zapewnił Edgarowi doskonałe wykształcenie. Poe wstąpił również na Uniwersytet Virginii, gdzie zrodziło się jego zamiłowanie do hazardu. Pewnego dnia przegrał dużą sumę pieniędzy. Nie mógł spłacić długu, a przybrany ojciec odmówił mu pomocy. Z powodu długów Poe został pozbawiony funduszy i przewieziony z powrotem do Richmond, gdzie spotkała go kolejna osobista tragedia. Młody pisarz zakochał się w pięknej dziewczynie o nazwisku Sarah Elmira Royster. Student chciał się z nią ożenić, ale ona wybrała innego chłopaka i zaręczyła się z nim. To wydarzenie złamało Edgarowi serce i być może stało się silnym impulsem do rozpoczęcia pisania. Poe uwielbiał brytyjskiego poetę Lorda Byrona i również chciał zarabiać pieniądze, tworząc poezję i krótkie opowiadania. W wieku osiemnastu lat Poe przeniósł się do Bostonu i wydał swoją pierwszą książkę pod tytułem Tamerlane and Other Poems. Dzieło to nie przyniosło mu jednak żadnych pieniędzy, nie doczekało się dystrybucji i nie było nawet recenzowane. Wielu historyków wręcz wątpiło w istnienie tej książki, ale w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku znaleziono jej egzemplarz w British Museum. Według zapisów było w sumie około pięćdziesięciu egzemplarzy Tamerlane and Other Poems, a obecnie pozostało ich już tylko dwanaście. Znawcy rzadkich wydań uważają pierwszą książkę Edgara Allana Poe za jeden z najcenniejszych egzemplarzy amerykańskiej literatury dziewiętnastego wieku. A w dwa tysiące dziewiątym roku książka ta została sprzedana na aukcji za ponad sześćset sześćdziesiąt tysięcy dolarów, a za inny egzemplarz ktoś zapłacił dwieście dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Sam Poe nie dostał oczywiście ani grosza, popadł w długi i nadal pisał opowiadania. Nie trwało to jednak długo, gdyż pisarz poszedł do wojska, gdzie służył przez dwa lata.
Po tym okresie Poe udał się do Nowego Jorku. Dostał tam pracę jako krytyk w lokalnym czasopiśmie, do którego pisał wiele recenzji opowiadań innych pisarzy. Podczas tej pracy Poe stworzył styl ostrej krytyki w literaturze. W międzyczasie tworzył jednak również własne wiersze i pewnego dnia odniósł sukces. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku napisał swój najsłynniejszy poemat pod tytułem Kruk. Jest to opowieść o człowieku, który przeżywa nieodwzajemnioną miłość i w ciemny wieczór rozmawia z gadającym krukiem. Właśnie to dzieło uczyniło Edgara słynnym poetą. Kruk został opublikowany w prawie wszystkich magazynach i gazetach w kraju. Ludzie rozpoznawali Edgara na ulicach i cytowali jego wiersz. Śmietanka towarzyska Nowego Jorku zapraszała go do prywatnych klubów. Poe stał się w końcu sławny i odniósł międzynarodowy sukces. Zdobył popularność, której może pragnąć każdy pisarz, ale wciąż nie miał zbyt wiele pieniędzy. Szacuje się, że za Kruka Poe otrzymał wynagrodzenie w wysokości od dziewięciu do piętnastu dolarów oraz honorarium wynoszące około stu dwudziestu dolarów za opublikowanie wydania. Swoją drogą Edgar był pierwszym amerykańskim autorem, któremu udało się utrzymać z pieniędzy zarobionych dzięki pisaniu. piętnaście dolarów nawet w tamtych czasach nie było dużą kwotą, ale najważniejszym aspektem sukcesu Kruka było to, że dał Poemu szansę na dalszy rozwój kariery. Mimo że pisarz w końcu zaczął zarabiać, nadal z trudem się utrzymywał, nie wspominając nawet o jego rodzinie. Poza tym miał masę długów, więc większość zarobionych pieniędzy musiał oddawać. Na początku tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku sprawy przybrały jeszcze gorszy obrót. Po pierwsze, Poe stracił swoją pełnoetatową pracę jako krytyk literacki. Magazyn, dla którego pracował, zbankrutował i Edgar znów został bez pieniędzy. Jego głównym źródłem dochodu były wykłady. Ludzie, którzy na nie uczęszczali, byli zachwyceni błyskotliwymi i śmiałymi wystąpieniami pisarza. Krytykował on nieuczciwy biznes literacki i wielu autorów swoich czasów. Poza tym Poe organizował również efektowne wieczory poetyckie. Recenzje jego występów były zawsze dobre, ale z jakiegoś powodu popularność wykładów literata malała, podobnie jak ceny biletów na te wydarzenia. Poe z żoną i teściową przeniósł się na Bronx, gdzie doszło do kolejnej tragedii. Virginia Poe, żona pisarza, zmarła w wieku dwudziestu czterech lat. Podobno Edgar Poe nigdy nie zdołał pozbierać się emocjonalnie po tej stracie. Pisarz kontynuował swoje wykłady i pisanie opowiadań. Chciał też ponownie się ożenić, aby wypełnić pustkę w swoim sercu. Być może dlatego nadal bywał częstym gościem w tawernach i barach. dwudziestego siódmego września tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku Poe wsiadł na parowiec w Richmond w Virginii, płynący do Filadelfii, gdzie został zatrudniony do zredagowania zbioru wierszy amerykańskiej poetki. Co się działo przez następne sześć dni? Do dziś nie wiadomo. trzeciego października doktor Joseph Snodgrass, znajomy pisarza, otrzymał list od dziennikarza lokalnej gazety z Baltimore, Josepha Walkera. Pisał, że znalazł w rynsztoku mężczyznę w brudnym ubraniu. Wyglądał na zdenerwowanego i powiedział, że nazywa się Edgar Allan Poe.
Doktor Snodgrass był zaskoczony, ponieważ Edgar miał być w Filadelfii i redagować wiersze. Doktor Snodgrass natychmiast udał się w tamte okolice i znalazł Poego w tawernie. Jego wzrok był pusty, mówił coś niezrozumiałego i miał na sobie cudze ubranie. Lekarz natychmiast wysłał go do szpitala. Poe nie doszedł już do siebie. Mamrotał pod nosem i nie potrafił wyjaśnić, co się z nim stało. Doktor John Moran był jedyną osobą, która porozumiewała się z pisarzem w ostatnich godzinach jego życia. siódmego października tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku Poe odszedł. Doktor Moran nigdy nie był w stanie postawić mu dokładnej diagnozy. Według jednej z wersji pisarz chorował na wściekliznę. W dziewiętnastym wieku choroba ta była całkiem powszechna i powoduje ona dezorientację oraz halucynacje. W tej hipotezie są jednak pewne niespójności. Ludzie zarażeni wścieklizną boją się wody, a Poe nie miał tego typu problemów. Inna wersja głosi, że Edgar został zaatakowany przez braci Sarah Royster Shelton, którzy nie chcieli, aby ich siostra poślubiła pisarza. Wskutek bójki mógł doznać poważnych obrażeń i uszkodzeń mózgu. Pozostaje jedno pytanie. Dlaczego miał na sobie cudze ubrania, gdy go znaleziono? Ostatniej nocy swojego życia Edgar kilkakrotnie wzywał imię niejakiego Reynoldsa, ale człowiek ten nigdy nie został zidentyfikowany. W dwa tysiące szóstym roku naukowcy przeanalizowali włosy Poego i stwierdzili, że miał w organizmie podwyższony, lecz niekrytyczny poziom arsenu. Substancja ta powoduje między innymi problemy z sercem, ale nie była główną przyczyną śmierci Edgara. Ponadto analiza wykazała, że niedługo przed feralnym dniem poziom rtęci w organizmie pisarza skoczył o dwieście sześćdziesiąt cztery procent. Rtęć może powodować halucynacje i dezorientację, co tłumaczy dziwne zachowanie pisarza. Metale ciężkie w organizmie były szkodliwe dla Poego, ale raczej to nie one go zabiły. Jeden z biografów pisarza twierdził, że ktoś mógł okraść go w pobliżu tawerny, w której go znaleziono. Ta sprawa nie została jednak dokładnie wyjaśniona aż do dziś. Odejście Edgara Poe wydawało się równie tajemnicze jak jego dzieła literackie. Niestety, jeden z najwybitniejszych twórców gatunków detektywistycznych, science fiction i horroru nigdy nie otrzymał za swoją pracę godnych pieniędzy.